Cześć moje drogie, cześć moi drodzy. Zapraszam Was serdecznie na vloga o letnich wystawach w Warszawie. Jesteśmy pod Zachętą i tutaj obejrzymy pierwszą wystawę. Akurat za mną tłum ludzi, dlatego że odbywa się doroczny piknik Zachęty, hotelu Sofitel i Muzeum Etnograficznego. A nowa wystawa, która została niedawno otworzona, to Przestrzenie.
Zaczynamy od rekonstrukcji pracy Studium Przestrzeni Wojciecha Fangora i Stanisława Zamecznika z 1958 roku. Pierwotnie ta instalacja znajdowała się w Teatrze Żydowskim w Warszawie, we foyer, i było tam 20 obrazów Fangora. Tutaj obrazy są wszystkie oryginalne, pochodzą z prywatnych kolekcji, z instytucji. Ta instalacja otwiera wystawę, więc powiem Wam szczerze, że to świetnie wróży. Ewa Partum i jej rekonstrukcja autorska projektu z 1970 roku, jej pracy dyplomowej, w której artystka połączyła sztukę, obiekty z poezją. Wielkość pragnienia jest szczyptą czasu z okolicy wieczności, czyni święto, kobiecie wschodzi słońcem. Tutaj rekonstrukcja wystawy Marii Pinińskiej-Beres z 1973 roku. Wystawa indywidualna. Zostały wykorzystane rzeźby artystki i obiekty. Kobieta upadła w poszukiwaniu szczęścia. Tutaj są pokazane mebelki, czyli te rzeźby, obiekty artystki, które łączyły meble i elementy kobiecego ciała. A artystka w ten sposób podważała tradycyjną rolę kobiety w domu. Keep smiling. No to jest czad.
Doskonała, spektakularna, fantastyczna wystawa, także koniecznie, koniecznie trzeba ją zobaczyć. Kolejne miejsce, które odwiedzimy, Centrum Sztuki Współczesnej, Zamek Ujazdowski. Miejsce, w którym było mało vlogów, dlatego że przez 8 lat tutaj się nie przychodziło. Teraz na szczęście znowu możemy tutaj bywać.
Pierwsza wystawa w CSW, którą chcę Wam pokazać, Agata Bogacka, Brak równości.
No, pracę Agaty znacie z wielu, wielu filmików, które pokazywałam. Mamy to szczęście z Piotrkiem, że pracę Agaty mamy też w naszej kolekcji. Właśnie taką abstrakcję, jak są na wystawie. Agata kiedyś malowała figuratywnie. W pewnym momencie zdecydowała się przejść na abstrakcję. I posługując się abstrakcją, Agata komentuje życie społeczne, polityczne, zmiany, przemiany społeczne i problemy. Tutaj brak równości. Tam moja Basia. Część prac, które tutaj widzimy, była na wystawie w Poznaniu. I pokazywałam Wam je w Poznaniu. To praca z cyklu Związek. I właśnie pracę z tego cyklu my mamy w kolekcji. Tutaj może Wam pokażę, jak ona wygląda. Znaczy może, no pokażę Wam po prostu, jak wygląda. I u Agaty ta abstrakcja, te linie, te podziały, te takie tonalne przejścia też mają ogromne, ogromne znaczenie merytoryczne. Bo zobaczcie, że takimi bardzo ostrymi liniami, gładkimi przejściami, nachodzeniem się kształtów, faktur na siebie, można bardzo dużo wyrazić i bardzo dużo skomentować tego, co się dzieje w świecie. Basia fajnie skomentowała, że tutaj w tym niezgodzie, w tym disagreement widać jakąś nadzieję. Bardzo mi się podoba ta interpretacja. Deklaracje. Czyli kiedy obietnice, kiedy jakieś deklaracje są bardzo formalne, można je widzieć, są wtedy bardziej wyraźne, a potem co? Zaczynają rozmywać się i znikać. Trzy prace, które bezpośrednio nawiązują do braku równości. Tęczowe. Druga wystawa, którą chcę Wam pokazać, na którą chcę Was zaprosić, Oczy moje zwodzą pszczoły, wystawa fotografii współczesnej. Kuratorzy to Kamila Bodnar i Łukasz Rusznica. Nie jesteśmy neutralni w swoich wyborach. Jesteśmy tak samo bezbronni, podatni na działanie obrazu jak każda inna osoba. Naszą rolą było poddanie się przyjemności patrzenia i do tego samego zapraszamy publiczność. Prezentujemy pierwszą od lat tak dużą przekrojową wystawę polskiej fotografii, do której zaprosiliśmy 46 artystek i artystów, wśród których znalazły się osoby zarówno ze znaczącym dorobkiem, jak i te, które są na początku twórczej drogi. Naszym zamiarem jest ukazanie najbardziej intrygujących współczesnych sposobów obrazowania fotograficznego w sztuce. Wystawa jest pomyślana jako wielowątkowa, podzielona na rozdziały opowieść, w której centrum znajduje się człowiek, ludzkie sprawy, emocje i relacje. Antonina Gugała. Cykl Biegnę do słońca o doświadczeniu macierzyństwa. Tutaj nie jestem w stanie niestety Wam pokazać, dlatego że jest instalacja też dźwiękowa, która uzupełnia fotografię.
A artystka chce pokazać, jak bardzo zmienia się widzenie świata, kiedy pojawiają się dzieci. Ale ładnie jest zrobiona ta wystawa. Tak super estetycznie. Justyna Streisbierg. Jej praca Dziwadło, diwadło. Diwadło po czesku to teatr, a dziwadło po polsku wiadomo. To jest praca o wykluczeniu, o odmienności, o tym, jak z tym się czujemy. Emilia Kina, bez tytułu. A tutaj zakątek poświęcony Anecie Grzeszykowskiej. W serii Franciszka artystka pokazuje, projektuje tak naprawdę swoją córkę, bo kiedy Franciszka się urodziła, Aneta Grzeszykowska chciała to dokumentować, ale nie miała jeszcze wspomnień, tylko miała wyobrażenia. I te wyobrażenia właśnie przedstawiała w swoich pracach. Jak ta mała istota będzie wyglądała. A potem artystka wybrała zdjęcia z dzieciństwa córki i połączyła je z tymi wyobrażeniami. Joanna Piotrowska, jej praca, która była częścią wystawy z 2024 roku. Artystka w tych pracach odnosi się do procesu zapamiętywania i do tego, co potem udaje nam się zachować w pamięci, jak to odtwarzamy. To, co widzieliśmy, to, co sobie wyobrażaliśmy, miesza się. Tutaj dołączyła truskawki, obciążniki, bo właśnie takie obciążniki widziała w jakimś idealnym domu, gdzie były wieszane na zasłonach po to, żeby tkanina idealnie układała się. I to najbardziej zapamiętała z tamtego miejsca. A tutaj Aneta Bartos, której tata jest kulturystą i poprosił córkę, żeby sfotografowała go jeszcze kiedy jest w dobrej formie, tak żeby zatrzymać ten czas, kiedy świetnie wygląda i kiedy cieszy się swoim ciałem. Bartek Wieczorek z cyklu Piosenki Adama. A artysta w tym cyklu wraca do dzieciństwa, w którym bardzo tęsknił za ojcem, który był obecny, a był jednocześnie nieobecny. Tata artysty zmarł, jak został dziadkiem, po roku odkąd został dziadkiem. Artysta nigdy nie poruszył z tatą tej tęsknoty za tymi nieodbytymi wakacjami, nieodbytymi rozmowami. Ada Zielińska, Home Office.
W domu, a jednocześnie w mieście. Te czasy pandemii były totalnie zwariowane. Świetnie tutaj to jest uchwycone. A tu, kochani, no te prace znacie, bo pokazywałam dosłownie miesiąc czy 2 miesiące temu. Także zajrzyjcie do vloga, bo robiłam materiał o dużej wystawie tej artystki, czyli Marty Bogdańskiej w Instytucie Fotografii Fort. Tam jest rozmowa z Martą, jest rozmowa z kuratorką wystawy. Maria Knianigin-Ciszewska, jej praca Księżniczka, czyli zdjęcie słynnej reklamówki Boss, słynnej reklamówki ci z Was, którzy żyli już w czasach przemian gospodarczych w Polsce, przejścia z socjalizmu do kapitalizmu, szalonego początku lat 90., na pewno takie reklamówki pamiętają. I to jest historia o pragnieniu lepszego życia. O tym, jak artystka chciałaby się tarzać w luksusie, a sztuka nie zawsze na to pozwala. Ale też przywołuje oczywiście tę bazarową estetykę z lat 90. Moje oko chyba musi odpocząć od figuratywności, bo te fotogramy abstrakcyjne Agnieszki Sajut mnie absolutnie zachwyciły. I cały czas podziwiam, jak ładnie ta wystawa jest zaprojektowana. Joanna Szpak-Ostachowska, bez tytułu, z cyklu Język Kwiatów. Ułożyłam pierwszy bukiet, a potem kolejny i kolejny, żeby uhonorować moją zmarłą mamę i naszą relację. Spotkania z kwiatami stały się dla mnie ćwiczeniami z żałoby i troski. A tutaj przepiękne grzyby Mii Dudek. Pracę tej artystki też Wam pokazywałam we vlogu i w rozmowie z Piotrem z galerii Import Export, która reprezentuje Miję. Fotografie Rafała Milacha w piękny sposób dokumentujące strajki kobiet, protesty kobiet w latach 2020-2023. Karina Zajączkowska, Duszek. Tutaj też Agnieszka Sajut. Mimesis Bubble. Świetna wystawa, naprawdę doskonała, przekrojowa, warto zobaczyć. A to, z czego najbardziej się cieszę, to, że to CSW wreszcie odzyskaliśmy po tylu latach, kiedy było we władaniu złych mocy. Znowu instytucja, którą kocham, do której chodziłam na wagary jeszcze w liceum, jest nasza i można tu przychodzić. A trzecie miejsce, do którego chcę Was zabrać i zaprosić, to Muzeum Narodowe, w którym odbywa się teraz świetna wystawa Autoportrety.
Althamer, Bałka, Brzeżańska, Bujnowski, Falender, Gustowska, Janin, Karolkiewicz, Krakowiak, Bałka, Libera, Milach, Modzelewski, Polska, Przezwańska, Radziszewski, Rajkowska, Sasnal, Sawicka, Waliszewska, Żmijewski. Słowo od kuratorów. Autoportrety. Twórcy od wieków rejestrowali swoje podobizny, choć współcześnie kontynuowana jest tradycja realistycznego autoportretu, niektórzy autorzy wchodzą w dialog z jego klasycznym rozumieniem. Prezentowane dzieła odnoszą się do kanonicznych ujęć, zostały w nich jednak wykorzystane bardziej awangardowe rozwiązania. Wiele prac ma charakter konceptualny, a nie reprezentacyjny. Widzowie są zachęceni do zmiany utrwalonych przyzwyczajeń i podjęcia nowych tropów interpretacyjnych. Kuratorami wystawy są Katarzyna Szydłowska-Schiller i Tomasz Jeziorowski. Zaczynam od Barbary Falender. Tutaj jest obraz i autoportret w marmurze. A ja dzisiaj zabrałam do muzeum mamę i ciocię. Łukasz Karolkiewicz przedstawia siebie jako kuglarza, czyli kogoś, kto się bawi, rozśmiesza, trochę czaruje i używa trików. Autoportret Artura Żmijewskiego. Poruszony i zły. Zuzanna Janin. Jarosław Modzelewski. Autoportret z pigmentami, czyli artysta w pracowni. Wilhelm Sasnal. Tutaj autoportret jednej z moich ulubionych artystek współczesnych, Agnieszki Polskiej. Autoportret jest wpisany w cykl Zegary Braudela. Agnieszka Brzeżańska. Kosmiczna energia. Aleksandra Waliszewska. Obraz w obrazie. Jadwiga Sawicka. Fantastyczny autoportret. Syrenka Joanny Rajkowskiej. Syrenka wszystkim gatunkom, które unicestwiliśmy. Syrenka w ręku trzyma palmę, jak ta palma, która jest tutaj tuż koło muzeum w Alejach Jerozolimskich, jeden z symboli Warszawy. Ta praca, palma, jest też dziełem Joanny Rajkowskiej. Pozdrowienia z Alei Jerozolimskich.
Zbigniew Libera, tytuł pracy Mamusia. Artysta często w swojej twórczości wraca do dzieciństwa. A ja tylko wspomnę, że jest to jeden z niewielu artystów mężczyzn, którego pracę mamy w kolekcji. I na koniec Izabela Gustowska, Ja artystka. Tutaj aktualny autoportret artystki, a tutaj zdjęcie z czasów, kiedy artystka była trochę młodsza. Świetna wystawa, taka na pół godzinki oglądania, więc jak będziecie w okolicach Muzeum Narodowego, to koniecznie wpadnijcie.